Siemanko widzowie, z tej strony krzys423, jestem z djbartoszem i
Siemanko!
mi zlagowało Minecrafta, ale już go odlagowało i
Uuu, super, golem ma nową moc. Siekiera.
jesteśmy na Super Smash Mobsach. Uhu, wehe, aha. No i to było ogólnie.
Walczę z innym golemem.
Chodzi, Bartek, wytłumacz widzom, o co chodzi w tej minigierce.
Trzeba zabić innych.
O, dokładnie.
Ja z Krzysiem się będę miał sojusz na początek.
No.
Na koniec będziemy się bili.
No właśnie, i tutaj jesteśmy różnymi zwierzątkami i mobami z Minecrafta.
Różnymi mobami, nie zwierzętami.
No, bo w sumie tutaj też są inne wrogi moby.
Uwaga! A, koleś we mnie strzelił kurczakiem.
Kurczakiem!
Tak!
Au!
Wiem, że to dziwne, ale tak jest.
Czekaj, ty, a dobra, ty. Dobra, to.
Uwaga! Uciekaj ode mnie!
Ała! Dobra, ja go zniszczę.
Co zadaje więcej życia? Kilof, właśnie siekiera czy łopata?
Siekiera chyba. O da, nie, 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 nie.
Haha! Golem spadł!
Latający kurczak!
A co mnie tak mocno bije? Zginąłeś, tak?
Tak. Wiesz, że ja sobie spadłem w przepaść.
Heh. Ten koleś, co ma golema, ja też mam golema, tylko nie pomyl golemów.
Ała, gin, gin, gin. Dobra, gin, gościu.
Spadłem też, tak samo jak ten chicken.
Nieładnie tak skakać na ludzi! Nie skaczy.
<laughs> Ja to mogę, bo ja jestem dobrym golemem, a on jest złym golemem.
No ty to możesz.
No, bo jesteśmy kumplami.
Zniszczę go z jajek!
<laughs> Niszczymy najpierw kogo? Chickena czy golema?
Golema, bo on jest wkurzający.
Dobra.
Nie mogę jeszcze używać tego sera. Jak to?
Walka z kurczakiem powinna być prosta, a nie taka hardkorowa.
No właśnie, bo to kurczak to jest takie bezbronne zwierzątko!
Właśnie, golem zginął, yeah! O nie, kurczak do mnie będzie, leci! Zniszcz go, please! A ginę, ginę, ginę!
Nie gin! Uratuję cię! Uratuję!
Ginę! Finał! Ja mam ostatnie życie, zginąłem!
Jeszcze żyję!
Pamiętaj, będziesz miał trzecie miejsce, ziom.
I mam. Bo zginąłem, to zrobimy cięcie.
Nie, masz drugie!
Co? No i no lol!
Drugie.
LOL.
Dobra, to ja biorę jednak Blaze'a, bo mi się nim lepiej gra. Nauczyłem się już nim być.
Okej, a ja biorę.
I ja tutaj mam Enderman, Mons i Minecart.
Czekaj.
Juhu! Ja sobie jeżdżę jako Enderman w wagoniku.
Enderman w wagoniku, zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. No zobacz.
LOL! Enderman w wagoniku! Juhu!
Szybko chicken i... Chicken. Dobra, mam chicken, co?
A ja mam kogoś fajnego. Ukośnik Blaze.
Czemu ukośnik?
Ja bo sobie tak powiedziałem.
Ach, zabrzmiało jak jakaś komenda, dobra. Znowu ta mapa.
<laughs> Ej, ja stworzę taką komendę. Ja stworzę kiedyś sobie moda.
I taką komendę Blaze.
No tak, i mod będzie dodawał taką fajną komendę.
Dobra, Respi Blaze'a!
Jak najlepiej zniszczyć bałwana? Ogniem. Uuu, jesteś chickenem, tak?
Tak.
Bo ja właśnie walczę z pająkiem i bałwanem. Mógłbyś troszkę pomóc?
Tak, ej, daj odpowiedzieć ci coś dziwnego.
No.
Wiesz, że ja myślałem, że ten płonący pająk to jest fireball.
Serio? Płonący pająk? A skąd to w ogóle się wzięło?
Bo tutaj jest pająk, który płonął. Proste.
Ech, bałwanek się uratował. Jak zwykle, bo on potrafi robić takie sobie coś. Ja się chowam do namiotu i chowam się.
Ała, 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 atakuje mnie bałwanek.
Ja ci pomogę z daleka.
Okej, bałwanka, bałwanka, nie celnąłem w niego jajkami, no.
A widzisz blazowe cosie?
No.
To właśnie ja. Strzelam, żeby ci pomóc. Co prawda na oślep, ale strzelam.
Umieram, umieram, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Broń mnie!
Bronie! Zabiłem Snowmana!
Zabiłeś go!
Uwaga, idzie! Znowu!
Płonie, oh yeah.
Mogę podpalać jak coś.
Nie, spadłem, zapomniałem, że to jest kanion.
Aha, zniszczyłem! Zniszczyłem! Ha, udało mi się zniszczyć pająka. Co prawda raz, ale zniszczyłem. Ja mam jedno życie, więc ratu... A nie, trzy. Pomyliło mi się z kolesiem innym. Okej.
Ja mam dwa!
No tak szczerze to już nie załapuję, jaki mam nick. Haha, zabiłem Snowmana ci.
Stary, nie zapomniałem, jaki masz nick, dobra.
Ej, to ja!
A to ty, sorki, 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 zapomniałem.
Przecież wiesz, że nie ma tutaj innego Blaze'a.
Zapomniałem! Bum.
Chroni mnie, mam 4 serduszka. W sumie to 3,5. I bałwan i Snowman do mnie leci.
On się na ciebie uwziął. Wybuchnę.
Chyba dlatego, że go zabiłem.
Ja go wybuchnąłem, a z chickena oni tak jeszcze.
Cały czas mnie goni?
Tak!
A, ginę! Kill! Udało się, przeżyłem, uciekłem mu troszkę, ale cały czas mnie goni. Ratuj! Haha, Spider dead now.
Ja umieram.
A ja niszczę Snowmana, który mnie zaraz zniszczy. Na szczęście mam jeszcze 3 życia.
Uważaj.
A Snowman ile ma?
Uważaj. Dwa.
Czyli o jedno mniej niż ja. Prawda?
O! Snowman cię zablokował!
Podpalę go jeszcze.
Umarł! Spadł, spadł, spadł!
<laughs> Ej, teraz razem będziemy mogli zniszczyć Snowmana i będziemy mogli się potem znowu bić. Gin Snowman, gin Snowman! Haha, zapaliłem Snowmana. Co ostro.
W niego chickenem! Kurczę, ruszył się.
Ginę, ginę, ratuj, ratuj, ratuj!
Idę! Dead no!
Haha, możemy się bić, ale czekaj, przygotujmy się. Ja cię muszę uderzyć z fapki, żeby dać sobie głód.
Auć.
Uważaj na kanion! Au. Ej, znowu mam głód.
No. <laughs>
Sorry. <laughs> Sorry!
Teraz ja ciebie też muszę zabić, żeby było wyrównanie.
To nie musisz, ja sobie skaczę do Voida. Nara.
Ale ty mnie zabiłeś z fapki! Fapki.
Łapki, fapki, nie samej łapki.
No.
Okej, to możemy się bić?
Go!
Nie trafisz mnie. Myślisz, że to koniec?
Nie!
Ale myślałeś, że to już koniec?
Tak, a to sobie wyleciałeś z Voida.
Juhu! Dawaj da! Nie spodziewałeś się tego, ja też nie.
Okej, Dejak, już może zakończymy odcinek, bo już nagrywamy z 10 minut.
Dobra, ja zobaczę, ile nagrywamy. Cięcie!
No właśnie też zrobię jeszcze. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę.
Pa!
No i właśnie teraz jesteśmy na kolejnej arence, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało.
Ja już zakończyłem nagrywać.
No i to tyle. I cześć, i mam jakąś dziwną klasę, więc to by było na tyle i...
Ja już zakończyłem nagrywać, jak coś. I mnie ktoś już zrzucił.